Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiali sobie na temat następnej formy sweterka, jak zrobić rękawek kimonowy. Kimonko charakteryzuje się, kochani, tym, że robimy go bez żadnego wszywania rękawów, tylko na linii pachy wyrabiamy takie półokrągłe przejście ze sweterka jakby głównego z przodu czy z tyłu. Od razu przechodzimy do rękawka i dodajemy to w taki jakby łuk <clears throat> i robimy rękawek wtedy w zależności od tego, jaką długość chcemy. Ja tutaj mam akurat taki rękawek do łokcia, natomiast jeżeli chcemy rękaw długi, no to musi być mniej więcej tyle oczek, jak mamy na przód czy tył nabrane. Także tutaj sobie po prostu w ten sposób dodajemy. I zaczynając taki rękawek, dodajemy sobie tutaj jedno oczko, później dodajemy dwa oczka, 3, 5 i potem już dodajemy 10 oczek i kolejne 10 oczek, czy 8. Musimy to sobie wyliczyć odpowiednio według tego, ile potrzebujemy tych oczek tutaj, żeby było i jaką chcemy mieć szerokość rękawka. Jeżeli chcemy, żeby ten rękawek był stosunkowo wąski, wtedy tą linię ciągniemy troszeczkę inaczej, bo tutaj wtedy dodajemy jedno oczko, jedno oczko i po prostu wyżej tutaj robimy i tą przestrzeń robimy wtedy krócej.
Ale mówię, rękaw kimonowy jest to rękawek, który robimy razem ze swetrem. Nie ma żadnego tutaj spuszczania czy dobierania oczek na raglan, nie ma wszywanego rękawa, nie ma rękawa wszywanego na prosto, po prostu robimy to z całości. Można sobie robić taki sweterek od rękawa do rękawa, wtedy on jest w ogóle, tylko zszywamy tutaj boki. Możemy robić od dołu. Tutaj ten sweterek jest akurat tu zszywany, jest robiony z dwóch części, ale taki sweterek można również zrobić z jednej części, że nabieramy oczka na dole, tutaj dobieramy oczka tutaj na linię kimona, jedziemy do ramienia, spuszczając, wyrabiając tylko dziurę na dekolt, ale o dekoltach będziemy rozmawiać innym razem. Potem dobieramy te oczka, które spuściliśmy na dekolt, to dobieramy z drugiej strony, robimy do tego momentu i jak już mamy zrobiony rękaw, że nam się tu schodzi, to wtedy tak jak dodawaliśmy oczka poprzednio, tak w taki sam sposób spuszczamy oczka, aż dochodzimy do szerokości sweterka i jedziemy w dół. Jest to dosyć prosta forma rękawa, tylko trzeba się z tym liczyć, że mamy dosyć dużo oczek na drutach i no, te rzędy będą dosyć długie. Mam kilka rzeczy robionych w ten sposób. Możecie również zakupić u mnie e-booka. Mam takiego e-booka, jak zrobić tunikę z półokrągłym dołem i ona jest robiona właśnie kimonowo. Także załączę Wam na końcu zdjęcia do tego e-booka. No i do dzieła. Życzę miłego dziergania i do zobaczenia w następnym filmiku. Bye!